Czym jest numerologia? Numerologia to system wierzeń, który zakłada, że liczby mają mistyczne znaczenie i wpływają na nasze życie. Analizowanie liczb związanych z datą urodzenia i nazwiskiem pozwala odkryć cechy osobowości, przeznaczenie i przyszłe wydarzenia. Według numerologii to, kiedy się urodziliśmy, nie jest przypadkowe. Każda data niesie ze sobą określoną wibrację, która wpływa na nasze życie, charakter i sposób myślenia. Liczby oddziałują na nas także w codzienności, przykładem są tak zwane godziny lustrzane, takie jak godzina 11:11 czy godzina 22:22, które według numerologii mogą nieść symboliczne przesłania związane z osobistą wibracją liczby. Numerologia to narzędzie, które może pomóc w lepszym zrozumieniu siebie i swojej ścieżki życiowej. Poznając swoje liczby, możemy lepiej wykorzystać swoje mocne strony i pracować nad słabościami, aby osiągnąć harmonię i spełnienie w życiu. Za pomocą numerologii dowiemy się więcej o swoim imieniu, dacie urodzenia i o sobie samym, własnych zdolnościach, talentach i o swoim celu życiowym, swoich słabych i mocnych stronach, idealnym dla siebie zawodzie, o nowych perspektywach w swoim życiu, idealnym czasie na dokonywanie zmian. Chcesz poznać sekretny kod Twojego życia? Wszystko zapisane jest w liczbach. To numerologia. Kluczem jest Twoja data urodzenia. Jak ją obliczyć? To proste. Dodajesz wszystkie cyfry swojej daty, na przykład 16 czerwca 1988 roku. 1 plus 6 plus 6 plus 1 plus 9 plus 8 plus 8 równa się 39. Następnie redukujesz wynik. 3 plus 9 równa się 12. I jeszcze raz. 1 plus 2 równa się 3. Ta cyfra to Twoja wibracja życia, która mówi o Twojej drodze, talencie i wyzwaniach. W numerologii istnieją też wyjątkowe, potężne liczby 11, 22, 33 oraz 44. To tak zwane cyfry mistrzowskie. Nie redukuje się ich do pojedynczej cyfry, bo niosą ze sobą ogromny potencjał i wyższą energię. Osoby, które je mają, często odczuwają silne powołanie. Chcesz poznać swój unikalny kod i odkryć, co mówi o Twoim przeznaczeniu? Wejdź na mój profil i sprawdź horoskop numerologiczny. Rozszyfruj swoją drogę życia. To może wszystko zmienić. Więcej informacji znajdziesz na mojej stronie. Zapraszam. Jeśli chcesz poznać, co oznaczają poszczególne cyfry z Twojej daty urodzenia, zapraszam do obejrzenia następnego filmu. Zasubskrybuj kanał i polub ten film, a dowiesz się więcej.